Siema, z tej strony Alard. Chciałem wam dzisiaj pokazać nowy serwer Teoden. Jest to jak na razie wersja beta. Dzisiaj będzie oficjalny start serwera. Jak widzicie, tutaj wszyscy mają po maksymalny poziom, 150. Więc to jest tylko tak do wypróbowania wszystko póki co. Start serwera coś w godzinach wieczornych, coś mi się wydaje. Prawdopodobnie godzina 20. Ale nie chcę zapeszać, bo to nigdy nic nie wiadomo. Ja tutaj chciałem tylko tak ogólnie pokazać, co tutaj będzie na tym serwerze. No póki co, jak widzicie, standardowe itemki, to będzie serwer medium. Tutaj widzicie wszystko na plus 9 za odpowiednią cenę. Powinno być tak drogo. Oczywiście tutaj wszystkiego nie będę pokazywać, bo to jest jeszcze na razie wersja beta, tu się może coś troszeczkę zmienić. Tylko robię tylko taki króciutki filmik. Wszystkie informacje podam wam w opisie, wszystko będzie tam opisane na MPC Forum. Tak samo jak i podam wam oficjalną stronkę do tego serwera. Też całkiem ciekawe. Czekajcie, pokuszę się, żeby zobaczyć, jak tutaj z expem będzie. Ale naprawdę ten serwer będzie miał tak dużo do zaoferowania. Póki co, nawet jeżeli jest wersja beta, to żadnych DDoSów jeszcze nie było. Jakoś problemów z serwerem nie widziałem. Całkiem spoko. Zobaczymy, co to będzie po starcie. Czekajcie, muszę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Ile do pierwszego levela? 300. Hop. O, czyli exp taki dość szybki. O. Czyli ładnie. Zobaczymy teraz, jak tutaj z teleportami jest. Miasta, wioski. Co my tutaj na trudnych mamy? Atlantyda V2 od 90. O, to dobrze. Myślę, że będzie na setnym poziomie albo coś. O, Loch Pająków V3 nawet jest. Dobra, coś dalej. Pozostałe. Jeszcze demonów, piekło, wężowe pole. To miały być jakieś mapki od 115 czy któregoś. Kurczę, chyba na razie nie ma. No tak, w końcu beta. No dobra. Tutaj na razie póki co nie będę grał, bo to przecież beta to wszystko i tak zostanie zrestartowane. Tylko dałem tak to info, żebyście wiedzieli, że taki serwer w ogóle istnieje. Żebyście po prostu na niego wbili, spróbowali zagrać, bo naprawdę sami jak zobaczycie na MPC Forum, co ten serwer ma do zaoferowania, to aż głowa boli, naprawdę świetnie. Świetnie jest on pokazany. Co my tutaj mamy? U, fajny smoczek. No dobra. To chyba tylko tyle, bo to tylko takie krótkie info na temat tego serwera. No to nic innego mi nie pozostało, jak zaprosić was do gry. Siemka.